Kijak?
Witam, witam pana serdecznie. Z tej strony redakcja Konkretne Wydarzenia T V. Byliśmy dzisiaj umówieni z tego, co ja...
Zgadza się, zgadza się.
Witam pana, pana rzecznika jeszcze raz bardzo serdecznie. Mam takie krótkie pytania i chciałem przy okazji też powiedzieć coś od siebie do pana, żeby pan, bardzo bym pana prosił przy okazji, żeby pan sporządził z tego jakąś notatkę, jeżeli tam jest taka możliwość. Ja mam takie pytanko, bo odnośnie, odnośnie pana Damiana Gabrysia z ulicy Głównej czterdzieści pięć, to jest Szczawnica. Czy jest jakieś, jak tam sprawa się odbywa, bo wie pan co, chodzi mi o to, dlaczego do pana dzwonię. Ja zaraz też krótko wyjaśnię, o co to chodzi. Jestem pomawiany przez tego pana, on ubliża zarówno y, sądu, jak i, jak i policji, y, prowadzi transmisję na żywo, y, po prostu ubliża ludziom, y, wyzywa ludzi na żywo. Ja powiem panu szczerze, byłem, jakoś to było w zeszłym tygodniu, byłem świadkiem, kiedy prowadził transmisję na żywo, próbował, że tak to powiem, po swojemu wyłudzić mój adres zamieszkania, bo ja dzwonię oczywiście z Krakowa do pana, mój adres zamieszkania, nawet próbował się, że tak powiem, prosił ludzi na żywo, żeby ten adres dla niego udostępnili mu jemu, bo on chciał przyjechać pod mój adres zamieszkania i chciał, nie wiem jaki cel miał w tym, nachodzi, próbował mnie nachodzić jednym słowem.
Mhm.
I dlatego do pana dzwonię, czy jak tam sprawa się odbywa, czy ten człowiek, bo to już z tego co ja wiem, to trwa już od czterech lat i nic się z tym nie dzieje, a wiem, że człowiek ma pięćset spraw w tych sądach, czy, czy nawet i większą liczbę. Czy pan ma jakieś może informacje na ten temat, bo wie pan co, człowiekowi nic nie, nikt o nikim nic, ja o nim nic nie mówię, że tak to powiem. Nasza redakcja nic o nim nie mówi, a człowiek po prostu jest, jest po prostu prześladowany przez tą osobę.
Dobrze, dobrze, ale to skonkretyzujmy. To pan oczekuje czego? Żebym ja panu podał, czy ma jakieś sprawy, bo, no, bo...
Czy, czy jak tam się to przebiega ta sytuacja? Czy ten człowiek...
Ale to znaczy, no jak sytuacja? No ja mogę mówić tylko o ewentualnych sprawach, które ma bądź które się zakończyły.
Aha, a nie zna pan tam sytuacji, czy po prostu, czy ten człowiek będzie jakoś karany, czy on sobie będzie chodził dalej bezkarnie po ulicach?
No to tak jak panu mówiłem, ja mogę co najwyżej ustalić, czy i jakie sprawy miał w ostatnim czasie, jak się zakończyły. Natomiast no to takie ogólne pytanie, jak sytuacja z panem Gabrysiem, no, no to ja panu tutaj nic nie odpowiem.
Mhm. A mógłbym prosić ewentualnie takie, takie, Jakie, jak tam się ta sytuacja, jak tam te sprawy u niego?
To wie pan co, to mam do pana taką prośbę. Jakby pan mi to pytanie zadał na mojego maila, na, nie wiem, czy ma, ma pan dostęp do y, strony internetowej Sądu Okręgowego w Nowym Sączu?
Tak, tak. Właśnie chyba nie mam. Chyba nie mam.
E, to pan znajdzie. Jak nie, to ja panu podaję y, maila do mnie.
I już, już sobie zapiszę sekundkę. Sekundeczkę, tak, słucham.
Y, łącznie rzecznik prasowy K na końcu.
Już piszę. Przez K, tak?
Rzecznik prasowy razem i po y, po prasowy, po literze y, w tym ciągu rzecznik prasowy K małe. To chodzi o to, że, że to do spraw karnych.
Po, po tym, po tym rzecznik prasowy, tak?
Rzecznik prasowy K, małpa,
K.
Nowy Sącz, tak, małpa, Nowy Sącz, kropka,
Małpa. Nowy Sacz.
tak, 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 no polskimi znakami pisownia Nowego Sącza, kropka S O gov kropka P L,
Aha. S O gov
kropka gov kropka P L.
kropka gov kropka p l. Dobra.
I jak pan tam w miarę konkretnie nam, znaczy w miarę, no musi być konkretne pytanie o, o jakie sprawy, za jaki okres, to, to panu odpiszemy. Jakby pan miał problemy z tym adresem, to, to jest strona, może pan sobie wejść na stronę Sądu Okręgowego i tam w zakładce struktura organizacyjna jest rzecznik prasowy i jest podany ten mój adres mailowy, który panu podałem. Jakby panu coś nie wychodziło, czy, czy jakby pan źle przepisał to, co ja panu podyktowałem.
Wie, wie pan co, ja nie składałem, powiem panu jeszcze tak szczerze, zawiadomień na, na komendę, ale chyba się wybiorę.
Mhm. Wie pan co, no to w tym zakresie to ja panu nie powiem, że pan powinien zrobić tak bądź inaczej, bo to jest pana ocena.
Wiem, ale nie o co, o co mi chodzi. Nie, nie, niech mi pan jeszcze powie jedną rzecz, bo my mamy wszystko na płytkach nagrane, to jak on po prostu y, nas y, pomawia, ubliża i w ogóle.
No. Mhm.
Mamy te jego wszystkie nagrania, y, mamy to u naszej y, pani, że tak powiem, prawnik. Czy, te, czy tą płytkę ewentualnie odesłać do państwa tam do sądu?
Mhm.
Jakby mi pan tam... Y,
Ale no, wie pan co, do mnie to nie ma potrzeby, bo pan mi przedstawił sytuację, ja wiem co jest, a to gdyby pan ewentualne zawiadomienie gdzieś składał, to, to może być jako dowód.
Wiem, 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 dobra. Dobra, dobra. No to w takim...
Jak pan podeślę tego maila, postaram się w tym tygodniu panu odpisać.
Dobra, dobra. No to pozdrawiam.
Jakby coś jeszcze, to proszę oczywiście dzwonić. Z tym, że akurat dzisiaj nie mam rozpraw i miałem czas, żeby z panem porozmawiać, natomiast od jutra wchodzę na salę i, i będzie z tym gorzej.
Dobra, pozdrawiam. Mhm. Mhm, mhm. A kiedy ewentualnie jeszcze w którym terminie można dzwonić? W przyszłym tygodniu jakby...
Wie pan co, w przyszłym tygodniu, może pan w tym tygodniu w piątek, bo, bo w piątek chyba nie mam sali, jeszcze sobie sprawdzam w kalendarzu.
Mhm.
No, w piątek nie mam też rozpraw, to No bo tak to oczywiście może pan dzwonić, ale to panu odpowiem, że oddzwonię w innym dniu.
Dobra, dobra. No to w takim razie, gdyby się coś działo, to, to będę, będę się kontaktować.
Bo, bo jednak obowiązki służbowe są, są też absorbujące. Dobrze, dobra, dobra, dziękuję panu, pozdrawiam, do usłyszenia.
Dziękuję panu serdecznie, pozdrawiam. Więc kochani, mm, będziemy oczywiście działać w pewnych kwestiach.